Ludzie, jestem Media, to kolejny odcinek z gry Cuphead i jak wiecie, wczoraj opakowałem tylko to. No, dzisiaj przejdziemy sobie to, tego i jeszcze ten statek, może jeszcze jakiegoś. Może, bo nie na pewno. Okej, botanika panika. Aha, dobra, ale jeszcze mam te 5 monet, to sobie coś za nie kupię. W oko mi wpadło to coś, bo lekkie zmniejszenie siły ataku, no to ja to kupię. A słodka parada. Pierwsze odbicie automatyczne, wystarczy, że skoczysz. To ja nie, to jest prawie to samo co normalne odbicie, wystarczy tylko dwa razy kliknąć Z. Dobra. Czy to jest w broniach, czy nie? Super? Nie. To? O, jest. Dobra. To nie wiem, ile będę miał więcej, chyba jedno. Lecimy na zwykłym, bo na razie nie będę miał po co grać na... Oczywiście, no, pan ziemniak. Cześć, panie ziemniaku. O, mogę to robić. A nie, nie skoczyło mi. O Jezus Maria, panie ziemniaku. Co pan tu robi? Dobra, o. Siema, to ci już od razu tu rozwalę. O Jezus Maria. O nie. Co to teraz będzie? Gdzie jest boss? Na górze? Tak, jeszcze. To spoko. O Jezu, ale na szczęście ja mam to takie automatyczne. Co jest? Działa tak? Nie, nie działa tak. A masz, masz. Ryj to. Nie! Marchewki kontratakują. Chodźcie. Goń się. Ryj to. O! Leży. O Jezu, marchewka się zblokowała. Albo tak może być. No. 5. To super. Super wynik. O, jakaś moneta. Dobra, to ło. U.
To jest lista. Mafia Włoszczyzny. Super nazwa. Siema panie. Co to to nie? Żadnej forsy w banku. Prędzej małpim stryjem został. O ile wiem, to miejsce też może być pod kontrolą diabła. Jak rozproszę kapitał, to nigdy nie dostanę mojej kapuchy, a jak ktoś znajdzie jakąś monetę albo dwie, niech ma. Mówię wam, to nie. To co? O, jakaś tam ryba jest. Jakieś muzeum czy coś. Okej, let's do this. Rechot i że bokser i jakieś dziwne coś. Mogę sobie to przesunąć? No dobra, nieważne. Klubowa kabała? Okej. O nie, hej, pomocy jest dwa na jednego. Co ty będziesz robić? O Jezu. Och. O nie, to cały czas. Nie, ja się boję, co ty zrobisz? A dobra, to jakieś... Co to jest? On co, komary? Muchy? Coś to jest. Ej, zabij się. Co nie, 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 nie. Tornado! Nie wiem, czemu to powiedziałem. Nie wiem, jak go będę bił. Ale nie mówcie, że dwóch... O Jezus Maria. Nie mówcie, że dwóch będę musiał bić. O Jezu! Się... Goń się, wal się, ziomek. O nie. Zajmij się, ale jaki tak... O Jezus Maria, wait. Muszę sobie kamerę poprawić, w ogóle kompa posunąć. Let's do this. Co ty robisz? Tornado znowu jest. Co? Czemu bokserzy w automat? Co bokserzy mają do automatów? O! Halo? Co to znaczy? Super! Lepszego czegoś nie mogliście mi wybrać, co? Okej, jakoś idzie. Jest, wiedziałem.
Here's a real high-class bout.
Czy to ma cały czas to samo? Jeżeli tak, to będzie łatwo. Aj, co jest? Czemu ja dostałem? Halo, mister Policjanci. Oj, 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 oj. Panie.
Ja nie zdążyłem odbić. Ocie! Czemu ty robisz z siebie takie tornado? Czemu ja o nim mówię tornado? Jak on się robi tornadem? Masz. Masz, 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 masz. Co ty robisz? Ej, czemu wiatraku nie włączasz pani? A cię tak będę bił, bo... Co? To ich nie mogę tu bić! Oni nie są też sami tacy biali, no to znaczy... W sensie, no nie są biali, bo... Czemu? Czy to jest to samo? Jak ja nie dałem rady z trzema życiami, to jest dwoma jeszcze bardziej nie dam. Bo to się jak nie dałem z czterema życiami, no to jest niemożliwe. Policja. Dobra, jeszcze raz. Let's do this. Ja w ogóle super ataku nie użyłem. Może tym jest błąd. O Jezu, ej, ja w ogóle już się nie gapię, co się dzieje wokół mnie. Ej, już? A ty się nie chce tam stać, już go nie lubisz, co? Już się nie chce tam stać, co? Dobra, ale wiemy, że mogę bić jednego tylko. Jednego. Padaj, ziomek, co ty? Czym w ogóle ty strzelasz? Co żaba ma do tego czegoś? Co to jest właściwie? No nie wiem. Ech. O Jezus, zrobiłem to tak no nieumyślnie. Może coś tymi monetami trzeba robić? Może ileś musi spaść, żeby coś nowego było? O, jest coś nowego. Nie. To jest trudne. Chociaż tak trudne to nie jest zbyt. To nie jest aż takie trudne. O, no coś nowego. Ej, co? O, aj. Co ty mi tu dajesz? O kurczę. Nie, ja mam jedno żyć. Andrzej. Kurczę, było tak blisko. Chyba. O Jezu, zaczynamy od tego zioma. Dobra, lecę go. Już kończ to. Nie.
Nie dam się. Zobaczcie, bo patrzcie, jaki ty ziomek, do którego strzelam tam w górze, jakiego on ma papierosa. To jest ona chyba. Normalnie papieros, normalnie to są papierosy. To się nie pali. Chciałem kaszlnąć, ale nie podchodź. Ziomek, ja cię nie lubię, ja bardziej myślę, ten, wiecie co, nie wiem czemu, ale ten mi, ten zielony, to on mi chyba podpadł. Nie wiem czemu. Ale ten tutaj wygląda, jakby był milszy. Chyba. Jest taki mały i ten duży i słaby. Mały i duży. O Jezus, nie, nie, nie. Monety przeklęte. O, to tu jest teraz. Dobra, to jest easy. Co jest? O, oj, ej, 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 o, e, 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 e. Coś mi nie poszło. Nie. Nie. Właśnie. A nie. Dobra, to nie jest aż takie trudne. Tutaj daszować. Będzie pan Paweł. O kurde, jak to jest. Nie, to nie jest easy jednak. Przesłuchałem się. Co? Jest takie słowo? No kurde, przeklęte monety. Dobra, ja się nie podam. Znowu od tego pana zaczynamy. Spoko. Let's do this. O. Do it. Dam radę. Ja w siebie nie wierzę. Ała, jak ty na mnie to rzuciłeś, ty śmieciu. Wal się, wal się, wal się. O kurde, nie. Wyłącz siebie, bo ja chcę w niego strzelać. To śmieć. Teraz ciebie, a teraz. Wiecie co, czemu ja w niego strzelam? A bo tak, bo on strzela. Dobra, teraz w niego, bo on mi podpadł. Macie?
Walcie się monety. O nie. O, dobra, nie było tego. Wystarczy cały czas sobie spację klikać. Ble, spację. Ble. Kurde, nie, to nie jest dobry pomysł. Nie wiem, co dostałem. Znowu to. Chyba już przegrałem. Tak mi się tylko troszeczkę zdaje. Gdybym nie kupił tego serca, to bym teraz już nie żył. Nie dałem radę! Nie! Kurde.
Good day for a swell battle. Here goes.
Jakim ludzkim cudem? Nie lubią mnie tę grę. Wszyscy. Może nie było dobrym zakupem kupienie tego serca, bo może leciutko zmniejsza ataki, a może to było jakieś strasznie zmniejsza ataki. Nie wiem. Tylko YouTube się nie chciało pisać, Polacy. XD. Teraz niego. Wal się pan. Już? Już, pani. Albo ta broń jest taka słaba. Się obczajam, że po prostu nie umiem tego przejść. I po prostu obwiniam za to bronię. Dobra, to jest najłatwiejsze chyba moim zdaniem. I teraz tu, tu, ciach, na górę, ciach, na górę. Dobra, to nie jest trudne. Co więcej czegoś takiego. Teraz będzie pewnie to żaba. Tak, double. Trzeba robić o tak. To może się uda. Może się uda. Jeszcze mam 4. Ile ja mam? Tak! Juhu! To się udało. Za drugim razem. Nie. Chodziło mi, że za drugim razem uderzyłem w to i mi się udało. To jest chyba za 50. razem. Dobra, dojść. Okej.
Dobra, zniszczyliśmy tu i kolejny kontrakt jest. Dlaczego? Tu jest jeszcze, o, przejście do tego muzeum. No, spoko. Precz, siło nieczysta. O chwila, nie jesteście duchami. Właściwie miałem was odbić. Czy coś co mogę odbić? Nie tylko my. Tylko Cuphead. Tak, tu rozprawimy się z duchami, tylko dureń strzelałby do kogoś, kogo tam nie ma. A skoro mowa o niebyciu, nie zechcielibyście się wybić. Muszę ryby. Super. O, jak mówiłem w poprzednim odcinku, że będę grał Kubusiem, to przepraszam, bo mi się to usunęło tamto. Dlatego musiałem to robić od nowa. Ja wziąłem się tak Cupheada, bo dobra, no wiecie, no tak mi się nim lepiej gra niż... Znaczy nie wiem, mi się podwojnie. Dobra, czyli nie strzelamy do nich, tak? Czy strzelamy? No oni umierają, ale oni są różowi. Jezu, jaka mina. Czyli chyba odbić, bo ona mówiła o odbijaniu coś. Czyli tu w ogóle nie mogą nas skrzywdzić? Wiecie co, nie chcę próbować. Ej, uderz mnie. Nie, one nie mogą nas bić. Patrzcie. Nie, panie, panie, panie. Czy ja się nie widzę? To, że moja postać jest z tyłu, nie znaczy, że ja cię nie widzę. O nie, double. Masz ty śmieciu, i ty śmieciu, i ty śmieciu, i ty masz śmieciu, i ty masz śmieciu. A co my właściwie bronimy? To coś? O Jezu, dziadek. Czymś się różni ten dziadek? Kurczę, on dość szybki. Co to się dzieje? O, wygrałem. Okej. Okej, sam tu wiedziałam, że jest, jeśli tu poszukamy, to znajdę dla was coś specjalnego. Tylko nie przyszło mi na myśl, że znowu wpadnę w pułapkę. Czyż już się pierwszy raz wpadłeś? Super! Dzięki, że znowu mnie uratowaliście. Znowu? Co? Oto magiczne super, super sztuczkę, a ja poszukam kolejnej. Co? Kolejnych chyba. Może ja źle przeczytałem, bo czytać nie umiem. Oraz nie zapomnijcie, że super sztuczki magiczne przed użyciem trzeba założyć menu.
Jest to czar? Czy to jest to super? No. Związek energii. Chluśnięcie z bańki. Fajna nazwa. Mocny atak tylko poziomo na ziemi lub w powietrzu. What? Tu masz coś jeszcze nam do powiedzenia, Elo? Słyszałem, że nieźle daliście popalić tym duchom. Miło, że wreszcie ktoś im pokazał. Może wreszcie rybę zaczną brać. Chociaż, może nie. Ty w ogóle jesteś kanibalem, bo boisz się ryby. A jesteś rybą. Co to jest? Jest coś. Cóż to będzie, cóż to będzie. O, jaka kulka fajna. O Jezu, ona się odbija, to ja nie daję rady strzelać tym niebieskim badziewiem. Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa. O panie. Teraz mogę? On cię... Co to było, panie? Co ty robisz? Boję. O, dobra, mogę kucać. Spoko. A Jezus Maria! Co ty robisz? O, różowe. I want to die. Czym ty jesteś? O nie, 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 nie. Strzelaj! A Jezus Maria, no! On jest za gruby. Jego się nie da nie wyjść. A masz! Co jest To jest to mauzoleum? Nie, co ja zrobiłem, bo chciałem uciec przed nim, a uderzyłem, jak on uderzył, to ja kliknąłem shifta. Ten jest tu mały, nie jest słodki, ale potem już nie będzie słodki. To już nie jest słodki. Wszystko w niego leci, widzisz? Patrzcie. O Jezu! Aj się. O nie. Dobra, czy już się tu zamieniasz? Okej, dobra, mam 3 odbicia. To jest już lepsze, bo mam już 4 życia na początku. Zanim ty uderzysz, to ty już zginiesz. W sensie, no, to jest niemożliwe, bo ten super cały to jest jakiś Brawl Stars nie jest. Ja gram zbyt dużo Brawl Stars. Teraz ja wolę grać jakieś takie właśnie gry, takie jak ten Cuphead, czy typu jeszcze jakiś Super Mario Bros. Czy coś. O! Umarł! Nie, nie umarł.
Walcie. Nie. Walcie, ziomek. O nie, to jeszcze nie. Walcie, walcie! Przecież go nie dotknąłem. Jak on mnie zabił? On cię! Walcie! Ich! Jest, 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 jest. O, to w sensie nie, nie, nie dobrze. Dałem czyjś grób. To jest bardzo złe. Czemu ja się cieszyłem? Jestem potworem. No. Aż tak czułem, że będzie minus. Dobra. Ego Ślimakus. Dobra, już zrobiłem dzisiaj trzy bossy, a to trwa 22 minuty. O kurczę, no to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Wiem, to by było tak krótkie, ale pa.